Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest zbiór moich odpowiedzi na wasze pytania, które zadaliście pod ostatnim vlogiem. Zachęcam was także do zadawania następnych. Uprzedzam od razu, ja nie jestem <laughs> przesadnie zabawny i tu nie o to chodzi w tym programie. Ja po prostu chciałbym odpowiedzieć na wasze pytania. Więc proszę bardzo, zaczynam od tego. Rock, zgolisz brodę? Ciekawe, jak byś wyglądał. No mniej więcej tak. Nie, nie zgolę, to bez sensu. Chodzisz na ryby? Nie, nie chodzę. Na myśl o haku wbitym w podniebienie, mniej więcej, nie wiem, takich rozmiarów, robi mi się słabo. I nie mówcie mi, że ryby nie boli. Boli. Mimo iż twoje prymitywnie było odpowiedzią na film Roya, to nagrasz jeszcze raz taki filmik? Nie, no ja się do tego nie nadaję. Okej, ostatni raz. <laughs> Rock, czyżby drugi Miszor był w drodze? Ostatnio widzę cię bardzo szczęśliwego, z czego bardzo się cieszę. Pozdrawiam. No dziękuję ci uprzejmie. Nie, drugi Miszor nie jest w drodze, ale jakoś nie wiem czemu, kiedy zadałeś to pytanie, przypomniał mi się pewien dowcip, który wam teraz opowiem. Gdzieś jakiś był wykład i facet prowadzący pytał zgromadzonych facetów na sali o coś takiego. Kto z państwa uprawia seks raz dziennie? Jakaś tam grupa się zgłosiła. Następnie zapytał, kto z państwa uprawia seks raz w tygodniu? No to też się tam ktoś zgłosił. Kto raz w miesiącu? No owszem też. A kto raz do roku? Zgłosił się jeden wyjątkowo uśmiechnięty facet. Na to ten prowadzący patrzy na niego i mówi, pan raz do roku? To z czego pan się cieszy? Na to ten zapytany odpowiada, bo to już dzisiaj! Więc jaki wniosek z tego? Nie oceniajcie faceta za bardzo na podstawie tego, że się cieszy, bo się <laughs> może cieszyć z zupełnie głupiego powodu. Czy w ogóle pracujesz, czy tylko siedzisz w domu? No cóż, w tym jakże niezwykle miłym i uroczym pytaniu dostrzegam dwa. I odpowiedź na nie brzmi tak i tak. Rock, mam do ciebie pytanie. Czy moje pytanie jest głupie? Jak ktoś powiedział, chyba zupełnie niedawno, nie ma głupich pytań, są tylko głupie filmy w internecie. Rock, siwiejesz, martwię się o ciebie. No dobrze, że nie głupieję. Jak na siłowni? Nie najgorzej, nie najgorzej. Ostatnio przejechałem 24 km w 40 minut. Polubiłem rowerek. Jak myślisz, czy będziesz prowadził kanał w przyszłości, na przykład za 5-10 lat? No to już zależy od was. <laughs> Ja nie mam nic przeciwko temu. Dasz mi łapkę w górę? Jasne. Rock, poznają cię na ulicy? Tylko ludzie, których znam. Nikt mnie jakoś specjalnie na ulicy nie poznaje i bardzo dobrze. No może coś tam się kiedyś trafiło, ale nie, to poza tym jestem zupełnie anonimowy. Ja chyba na ulicy wyglądam zupełnie inaczej niż przed kamerą. No i to wszystko na dzisiaj. Pytajcie dalej, to fajna rzecz. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa!